Witam, poszukajmy sensu. Ten film jest nagrywany 18 raz, o ile mnie pamięć nie myli. Nie ten film, tylko po prostu dzisiaj miałem parę koncepcji i każda poszła się lekko bujać, więc stwierdziłem, że po prostu nagram longa, taką szybką pogadankę właśnie, jeszcze nie wiem o czym, ale zobaczymy. No dlaczego? Pierwszy filmik miał być o TFT, bo fajny set wyszedł i stwierdziłem, że sobie zagram, właśnie poczytam i może nagram gameplay, ale okazało się, że mój komputer nie wyrabia, więc teraz raczej poczekam na kartę graficzną i zajmie to od 1 do 4 miesięcy, bo chciałbym ze średniej półki cenowej, aczkolwiek mogą się plany zmienić i prawdopodobnie dam znać na tym kanale o tym, jak mi się plany zmienią, bo tutaj o wszystkim ma być. W ogóle mówię tak szybko, bo dosłownie te zdania już mówiłem chyba w 3 albo 4 razy. I w każdym, dosłownie teraz zrobiłem tego jak najbardziej skompensowaną treść, bez jakiego rozgadywania, w poprzednich filmach się rozgadywałem, więc nie <laughs> będziecie nigdy chyba nie poznacie kontekstu, bo wywaliłem już te wszystkie nagrania, bo już się lekko zdenerwowałem, że tyle mi to zajmuje, ale cały czas autentycznie zmieniam koncepcję, więc dzisiaj po prostu najbardziej, że tak powiem, wyjdzie po prostu prawdopodobnie najgorszy możliwy materiał i bo już nie mam siły, a czas tyka. Mam jeszcze 2,5 godziny, żeby to nagrać, więc no. Dobra, wracając, no to gameplaye z Lola się właśnie pojawią później i gameplaye z Valoranta, CS-a, Don't Starve'a, z jakichś innych gier, które mi w danym momencie przyjdą do głowy i będę chciał nagrać. Ale to później. Dobra. Chciałem nagrać o dwóch tematach, o autorytetach i o informacji. I tak samo jeszcze drugi tematem miało być życie, ale już tyle razy dzisiaj o tym nagrywałem i tyle razy to mówiłem, że właśnie bym to skondensował, nie powiedział większej ilości rzeczy, pominąłbym jakieś wątki albo myślał, że coś powiedziałem, a nie dopowiedziałem i stwierdzam, że to nie na dzisiaj, nie po tylu nieudanych próbach, bo w końcu muszę wypuścić ten materiał. Chyba to będzie ten film, bo już <laughs> mówię najbardziej skondensowany i najmniej, że tak powiem, się gubię, więc to będzie to. Nawet jak to będzie miało właśnie trwać krótko, 3-4 minuty, to i tak to wypuszczam, bo już nie mogę <laughs> psychicznie. I a propos, że tak powiem, tworzenia, to w przyszłości właśnie to będzie cięte i będę mógł sobie pozwolić, ale na to, bo po prostu sobie potnę filmik i tak dalej, ale teraz jeszcze tego nie tnę, jeszcze nagrywam longiem, nie wiem ile jeszcze będę nagrywał longiem, ale no właśnie nagrywanie longiem ma plus taki, że właśnie powoli się uczę właśnie takie dłuższe wypowiedzi i to daje, bo na przykład patch noty to jeszcze nie jest ten efekt, jeszcze tak z 50, jeszcze, dobra, przesadziłem, z 10-20 patch notów, ale autentycznie widzę powolny improve, taki powolny, taki tyci, nawet jeżeli nie widać tego na filmach, to na przykład u mnie już widać, jakby w głowie widzę powolny improve, więc właśnie chciałbym longiem nagrywać i ćwiczyć. I to nie jest tylko kwestia wygody, tylko faktycznie wiem, że fajnie jak będę umiał longiem po prostu. Oczywiście jakbym właśnie miał większe zasoby i ten, to pewne rzeczy mógłbym ogrywać i mógłbym nagrywać longiem wszystko, ale to z czasem. To też jest na inny filmik, na inną rozkminę. Chcę dzisiaj wypuścić filmik, więc lecimy dalej. No, o tych dwóch tematach powiedziałem, co chciałem głównie. Jeszcze nawinęły się inne tematy. Jeszcze myślałem o kąciku newsowym, tak samo o kąciku MrBeastowym, a propos tego, co, że tak powiem, się dzieje. Ciekawy case. O kapitalizmie miało być trochę, o komunizmie miało być trochę. No, dzisiaj miało być parę tematów, a kończy się na tym, że tylko <laughs> omawiam, co chciałem omówić, bo autentycznie nie mam siły. I ten filmik właśnie może być krótką historią o tym, jak 18 razy próbowałem dzisiaj coś nagrać i w końcu wychodzi taki materiał, który omawia wszystko, co chciałem nagrać, ale nie omawia niczego z tego. I na tym bym zakończył. Chyba że mam coś jeszcze do powiedzenia? Nie, w sumie to nie. Ale dziękuję za uwagę i chyba nawet taką mogę dzisiejszy dzień nazwać taką porażką, bo nic takiego twórczego nie dałem, po prostu opowiedziałem, co się stało, ale wydaje mi się, że i tak jest wartość w tym, że to nagrałem, bo można pokazać, że właśnie niekiedy się zdarzą takie dni, w których tak się po prostu dzieje i trzeba to zaakceptować, inne dni będą lepsze i iść naprzód, <laughs> nagrywać dalej i albo robić to, co się uważa za słuszne, bądź co się chce robić, co trzeba robić, no to też jest rozkmina na inny odcinek, bo dzisiaj już naprawdę nie mam siły nagrywać jakichś rozbudowanych odcinków o rozbudowanej tematyce i próby uchwycenia to z innych stron, zwłaszcza że wiem, że mi to nie wychodzi jeszcze, ale z czasem wyjdzie. I no, po prostu z czasem progresować. Więc dziękuję dzisiaj za uwagę i za poświęcony czas. Szanuję wasz czas i swój czas i poszukujcie sensu. Miłego dnia, miłej nocy, miłego oglądania przyszłych materiałów i zagrajcie sobie w Swarma. Polecam. Fajny typ do grania ze znajomymi. Pa, pa!